Ski Mask The Slump God przyjaźnił się z Lil Tracym. Przyjaźnił się też z XXXTentacionem. Kiedy ten był w więzieniu, Ski Mask stwierdził, że odwiedzi Lil Tracy'ego i Lil Peepa w Los Angeles, gdzie mieszkali razem z całym GothBoiClique. Przez jakiś czas wyglądało wszystko naprawdę dobrze i nic nie zapowiadało się, że wydarzy się coś złego. Ski Mask dodał nawet piosenkę na SoundCloud zatytułowaną New World Order na ficie z Lil Peepem i Lil Tracym. Pewnego dnia Ski Mask wyszedł na miasto, bo miał do załatwienia parę spraw. Kiedy wrócił, nie zauważył nic podejrzanego. Dopiero będąc w samolocie powrotnym zobaczył, że zniknęło mu kilka rzeczy. Nie mógł już na żywo spytać się, o co chodzi, więc zamiast napisać prywatną wiadomość i wyjaśnić, co się wydarzyło, ten zaczął wypisywać głupie tweety. W jednym z nich napisał: podobno zgubiłem swoje bagaże w domu Peepa. Jeżeli zobaczycie kogoś z moim duragiem albo ubraniami, dajcie mi znać, a ja się tym zajmę. Była tam cała ekipa GothBoiClique, a całą uwagę Ski Mask zwrócił w stronę Lil Peepa. Mieszkało z nimi wtedy około dziesięć piętnaście osób. Dlaczego na Peepa? Peep był najpopularniejszym raperem z kolektywu GothBoiClique. Pewnie to miało znaczenie. Jak później się okazało, to Young God, przyjaciel Lil Peepa, ukradł rzeczy Ski Maska. Mimo wszystko, kiedy Ski Mask wylądował, opublikował nagranie, w którym mówi wiele obrzydliwych rzeczy.
Okay. It's okay though. It's okay. Y'all broke. Broke. You a pet boy. I f Tracy though. Shout out to Tracy. Shout out to Dre. The rest of them. They some thieves. I ain't gonna do shit myself. I ain't going to jail. Fuck <laughs> boys.
Lil Peep, you trash.
Lil P P, tell them how you y'all hump each other. Tell them how y'all hump each other and say y'all playing. Tell them how y'all, tell them how y'all snip. Tell them how y'all.
Ski Mask usunął również ksywkę Lil Peepa z piosenki, którą razem zrobili, a Lil Peep nie odpowiedział na zarzuty. Do czasu. W styczniu nowego roku Ski Mask dodał tweeta, na którym widzimy ich na wspólnym zdjęciu z dopiskiem "Zobaczcie, kogo znalazłem". Siedzieli w studio. Wywnioskować mogliśmy, że panowie ponownie połączyli siły, siedząc razem. Stworzyli kolejną bardzo ciekawą piosenkę zatytułowaną Donald Trump Has No Tape. Beef trochę się uspokoił. Minął rok. Nie wiadomo skąd, parę dni przed tragiczną śmiercią rapera Lil Peep zaczął wrzucać tweety, uderzając w stronę Ski Maska. Wiecie, Ski Mask The Slump God jest homofobem i nazwał mnie, sami wiecie, polityka YouTube'a. Ski Mask szybko odpowiedział, pisząc: nie jestem homofobem, po prostu ci nie ufam, skoro siedzisz zamknięty w szafie i mówisz coś dopiero rok później. Dodaję. Jestem Jamajczykiem, zostałem wychowany inaczej. Zapewne nawiązuje do jego poglądów, które są konserwatywne, a przestrzeń intymna Peepa, jego orientacja seksualna zostawała tematem do spekulacji przez długi czas, aż sam Peep nie dodał tweeta, w którym przyznał się, że jest biseksualny. Bardzo prawdopodobne, żebyśmy byli świadkami beefu między Peepem a Ski Maskiem, jednak jak już wspomniałem, dziesięć dni później Peep odszedł. Ski Mask po śmierci Peepa pokazał się z dobrej strony, zachowując klasę, bo dodał tweeta, w którym napisał: mam nadzieję, że Peep spoczywa w pokoju, jego energia będzie żyła.
Będę go zawsze pamiętać. Następnie dodał kolejnego tweeta z dopiskiem I'm a Beamer Boy, nawiązując oczywiście do jednego z hitów Lil Peepa zatytułowanego Beamer Boy. Już nigdy więcej nie powiedział publicznie złego słowa o Lil Peepie. W całej tej sytuacji ciekawą rolę odegrał Lil Tracy i XXXTentacion. Jeżeli chcecie, mogę nagrać następny film właśnie o tej sytuacji. A wam, jeżeli filmik się spodobał i chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Wejdźcie na mój nowy podcast na Spotify'u, jeżeli interesuje was tematyka hip-hopu. W komentarzach możecie napisać, co o tym myślicie oraz o czym innym mam nagrać filmik.